Dzisiaj zajmiemy się bardzo ważnym elementem pracy z cobotami – programowaniem chwytaka. Chwytak to narzędzie, które pozwala robotowi na przenoszenie różnych elementów w precyzyjnie zaplanowany sposób. Pokażemy, jak go skonfigurować, jak zaprogramować jego ruchy i jak ustawić odpowiednie parametry, aby działał niezawodnie i efektywnie. Cały proces przeprowadzimy krok po kroku, a na końcu przetestujemy gotowy program w trybie automatycznym. Zanim jednak przejdziemy do programowania, najpierw sprawdzimy sam chwytak i jego możliwości. Jak szeroko może się otworzyć? Żeby mieć pewność, wykonujemy szybki pomiar. Maksymalna rozpiętość to około 3 cm, co oznacza, że idealnie nadaje się do przenoszenia niewielkich przedmiotów. Sprawdzimy teraz, czy poradzi sobie z chwyceniem naszego profilu. To pierwszy test, który pozwoli nam ocenić, czy chwytak spełnia wymagania i jaką siłę powinniśmy zastosować, aby pewnie trzymał element. Teraz przechodzimy do stworzenia nowego programu, nadajemy mu odpowiednią nazwę, aby później łatwo go odszukać i modyfikować. Następnie ustawiamy pierwsze punkty ruchu, dzięki którym robot będzie dokładnie wiedział, w jakie miejsce się przemieszczać. Ponieważ w tym przypadku nie korzystamy z inteligentnego narzędzia, musimy ręcznie określić punkty, które cobot zapamięta i później wykona w sekwencji ruchów. Kluczowe jest precyzyjne ustawienie tych punktów, ponieważ nawet niewielki błąd może skutkować nieprawidłowym działaniem całego procesu. Każdy ruch cobota zapisujemy jako nowy punkt. To dzięki nim cobot będzie w stanie wykonać swoje zadanie z pełną precyzją. Ustawiamy pierwszy punkt startowy, a potem kolejne. Wszystko odbywa się krok po kroku, aby mieć pełną kontrolę nad każdym ruchem. Po zapisaniu kilku pierwszych punktów sprawdzamy, czy robot prawidłowo odwzorowuje nasze polecenia. W razie potrzeby możemy skorygować jego trajektorię, aby ruchy były płynne i bezpieczne. Po zapisaniu ścieżki ruchu przechodzimy do konfiguracji chwytaka. Musimy określić, z jaką siłą powinien chwytać element, jak szybko ma się zamykać oraz jak długo robot powinien czekać, zanim przejdzie do kolejnej czynności. Standardowo ustawiamy czas chwytu na 3 sekundy, co daje wystarczająco dużo czasu, aby przedmiot został stabilnie złapany, ale jednocześnie nie opóźniało to całego procesu. Jeśli chwytak działałby zbyt wolno, mogłoby to wpłynąć na wydajność pracy. Z kolei zbyt szybkie zamknięcie mogłoby spowodować, że element nie zostanie prawidłowo uchwycony. Po zaprogramowaniu chwytaka przechodzimy do kolejnego etapu – odkładania elementów w wyznaczone miejsce. Tutaj pojawia się pierwszy problem. Musimy upewnić się, że nie dojdzie do kolizji. Jeśli nie uwzględniamy wysokości przedmiotu, który chwytak przenosi, robot może nieprawidłowo odłożyć element, a to może prowadzić do błędów w dalszej pracy. Aby uniknąć tego problemu, wprowadzamy proste, ale skuteczne rozwiązanie. Umieszczamy pudełko w miejscu odkładania przedmiotów. Dzięki temu robot dokładnie wie, gdzie ma odłożyć element, a my mamy pewność, że nie dojdzie do żadnych niepożądanych zdarzeń. Po zapisaniu wszystkich punktów przechodzimy do testów. Na początku sprawdzamy działanie programu w trybie ręcznym, przechodząc krok po kroku przez całą sekwencję ruchów. Jeśli wszystko działa zgodnie z planem, możemy uruchomić tryb automatyczny i zobaczyć, jak cobot wykonuje zadanie samodzielnie. Najpierw podjeżdża do punktu chwytu, zatrzymuje się, aktywuje chwytak i stabilnie łapie element. Następnie przenosi go do wyznaczonego miejsca, gdzie precyzyjnie odkłada go w pudełku. Całość przebiega płynnie i zgodnie z założeniami. W tym filmie krok po kroku pokazaliśmy cały proces konfiguracji chwytaka od pierwszych testów, poprzez programowanie ruchów robota, aż po finalne ustawienia.
Dzięki odpowiednim parametrom i przemyślanemu planowaniu robot działa precyzyjnie, bezpiecznie i powtarzalnie. Jeśli interesuje Cię więcej informacji na temat programowania cobotów, zapraszamy na naszą platformę, gdzie znajdziesz szczegółowe instrukcje i dodatkowe materiały. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.